Na program rozwoju bibliotek czekaliśmy od dawna. Inne branże miały już programy, które wspierały biblioteki, a my czekaliśmy na program, który dałby szansę rozwoju bibliotekom publicznym. To była trafna decyzja. Prawdą jest, że też czas intensywnej pracy przez pierwsze 2 lata. Program Rozwoju Bibliotek to szkolenia i sprzęt, który otrzymaliśmy i dał szansę stworzenia nowoczesnej biblioteki.
0.
Biblioteka ogólnie jest bardzo pożytecznym miejscem dla naszej szkoły. Można tutaj wypożyczyć wiele ciekawych książek i przeczytać. Jest tu cisza i spokój. No, jest też łatwy dostęp do internetu.
Często tutaj przychodzimy po prostu, no i bo jest za darmo, można tu właśnie też spotkać inne osoby, ale również no, do szkoły poszukać różnych informacji.
Właśnie często w czasie przerw przychodzimy, żeby na daną lekcję znaleźć coś, co jest nam potrzebne.
Czy było warto przystąpić do programu rozwoju bibliotek?
Uważam, że tak.
Lubicie przychodzić tu do pani Grażynki, do biblioteki? A dlaczego, powiedzcie?
Bo lubimy panią Grażynkę.
I co tutaj robicie w bibliotece?
Pożyczamy często książki.
Na komputerze gracie?
Tak.
Biblioteka jaka jest?
Fajna.
Znaczy wie pani, nic nie potrafiłam, nic nie umiałam, <laughs> nawet myszką się obsługiwać, jak się to mówi. No ale dzięki, tak wie pani, pomocy uczniom, tu pani Grażynki.
Co pani szuka w sieci?
Znaczy wie pani co, tak więcej <laughs> no nieruchomości takich, coś sprzedać, kupić, naukowych też takich różnych, jak mi coś potrzeba, wie pani, czy dzieciom, czy coś do tego, no to też korzystam, także że jestem zadowolona, bo no, w domu nie mamy komputera, wie pani, no, to tutaj się też przyjdzie. Wszyscy uczynni. <laughs>
Biblioteka zmieniła swój wizerunek, jest coraz częściej odwiedzana. Zdarza się, że ktoś przychodzi z zewnątrz, od tak sobie po prostu wydrukować jakiś dokument, a staje się moim czytelnikiem i wychodzi z książką.
Dzięki udziałowi w projekcie nasze filie biblioteczne mają sprzęt komputerowy, na który nie stać by nas było, ponieważ mamy 6 filii bibliotecznych. Każda filia dostała sprzęt komputerowy, urządzenie wielofunkcyjne, które jest wykorzystywane nie tylko przez pracowników, ale i przez mieszkańców. Poza tym aparat fotograficzny, dzięki któremu placówki dokumentują życie biblioteki.
Niebezpieczne, zawierać wirusy lub inne programy, które zniszczą nasz komputer.
Weź to takie duże zrób.
Jeżeli klikniesz w środek okienka pop-upa, może się to źle skończyć. Dlatego najbezpieczniej jest kliknąć na krzyżyk znajdujący się w rogu każdego pop-upa. Jeżeli klikniesz na krzyżyk, zamkniesz pop-up.
Okej.
Bardzo dobrze, jeżeli są w bibliotece komputery, bo oczywiście te najnowsze książki nie zawsze się pojawiają, prawda? Już w bibliotece w danym momencie. Bo zanim wydawnictwo rozprowadzi do księgarni, zanim biblioteka zakupi, upłynie troszeczkę czasu, a dzieci sobie mogą już zobaczyć mniej więcej, o czym ta książka jest, czy chętnie by ją przeczytały, czy nie, przeczytać recenzję, jeżeli ktoś już przeczytał, miał już jakiś dostęp i czy warto ją przeczytać, czy też nie. No.
Biblioteka jest najfajniejszym miejscem na świecie. Lubię tu przychodzić, lubię tu grać na komputerze, lubię wypożyczać książki. Super.